Przekraczanie linii środkowej ciała i koordynację możemy też ćwiczyć poprzez po prostu zabawę. Hela dzisiaj zaprezentuje nam zabawę, w której właśnie będziemy ćwiczyć te dwa elementy. Ok, wytłumaczę, na czym polega.
To polega na tym, że ręce muszą klaskać.
W rytm jakiś, czy według jakiegoś wierszyka? Będziesz też mówiła przy tym klaskaniu?
Tak.
Dobra, to co, zaczynamy?
Mhm.
Dobra.
Rybki w morzu brały ślub, a fale biły chlub, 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 a w ten wieloryb wielki wpadł i całe towarzystwo zjadł, zjadł, zjadł.
<laughs> Super. To jest wyliczanka Heli, ale oczywiście Wy możecie mieć własne, swoje wyliczanki. To bardzo fajna zabawa. Właśnie przy okazji ćwiczymy sobie koordynację i przekraczanie linii środkowej ciała. Miłej zabawy.